PiS wprowadza disco polo do opery? Fakt opisuje kulisy imprezy urodzinowej pełnomocnika ministra Czarnka. Ten nikomu szerzej nieznany współpracownik szefa resortu zamarzył sobie, by przy okazji wizyty swojego ministra zorganizować imprezę w Operze Wrocławskiej. Całość uświetnił nawet występ lidera zespołu disco polo Bayer Full. Goście najpierw obejrzeli operę Cyganeria, a później z pogwałceniem wszelkich zasad bezpieczeństwa biesiadowali na scenie Opery Wrocławskiej.
Gdy tylko zamilkły ostatnie dźwięki Cyganerii Pucciniego, rozpoczęła się biesiada, biesiada do akompaniamentu majteczek w kropeczki.
Minister Czarnek w reakcji na publikację Faktu nazywa całą sprawę bzdurami, a dziennikarze na dowód publikują nagranie z imprezy.
Jest mi niezmiernie miło, że możemy się gościć tutaj, tutaj u Bartka, który jest naszym serdecznym przyjacielem.
Więcej na ten temat przeczytacie na fakt kropka p l.